Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan. Witam Was serdecznie na nowym serwerze Wojownicy vs Potwory 2, który prawdopodobnie w dniu dzisiejszym będzie otwarty w formie beta testów dla VIP-ów. Dlaczego tak, a nie inaczej? Dlatego, ponieważ kiedyś już, kiedy otwierałem RPG, zastosowałem podobną technikę i jest to bardzo dobra i sprawdzona technika, ponieważ nie ukrywając, VIP-y są troszeczkę bardziej ogarnięte i już trochę wiedzą więcej o Minecrafcie. Jeśli są zwykli gracze, to częściej się pojawiają gracze, którzy nie ogarniają i po prostu przeszkadzają. Wiadomo, gra się zaczyna, ja chcę zrobić testy, a taki gracz do mnie, banan sojusz, no to ręce opadają po prostu, czy daj admina, daj VIP-a, daj mi miecz jakiś. Nie o to chodzi. O to chodzi, żeby każdy gracz grał samemu. Jednak te testy dla VIP-ów są bardzo skuteczne. Chciałem już je wczoraj wystartować, ale chciałem wczoraj już z tym zacząć, ale no nie zdążyłem. No, znacznie więcej roboty było niż się spodziewałem. Tak czy inaczej, to jest troszeczkę nowe lobby, bardzo podobne do starego, trochę przerobione bloki. Miałem jeszcze jedno w zapasie zrobione, ale średnio mi się podobało, wolałem to odnowione zostawić tutaj. I co jeszcze? Wojownicy start.
Czas zagrać grę Wojownicy kontra potwory.
Dobra, ja sobie wybiorę jakąś klasę i mamy jakąś przykładową mapę. Map mam dla Was aż 4. Już 4 skonfigurowane mapy są. Jak widzicie, dostałem już na początku ekwipunek, całe wszystkie przedmioty specjalne odblokowane, z tego względu, że teraz już nie trzeba wpisywać komend na przedmioty specjalne, dostaje się automatycznie je po rozpoczęciu gry. To jest akurat zastępca miecza pioruna. Dobra, najważniejsze rzeczy. Co z Wojownicy vs Potwory 1? Nic. Kompletnie nic. Po prostu one zostają. To jest inny, niezależny serwer. Muszę o tym powiedzieć, ponieważ w ostatnim odcinku pod filmikiem główne pytania to były, czy będę mieć przedmioty z Wojownicy vs Potwory 1 na Wojownicy vs Potwory 2? Nie, nie będziesz miał, ale na Wojownicy vs Potwory 1 dalej będziesz je miał. Nic nikt nie straci, nikt nic nie zyska. To jest inny, niezależny serwer. To nie jest aktualizacja, to jest inny zupełnie serwer z innymi rozwiązaniami. Prawdę mówiąc, nawet by się nie dało tego migrować, nawet jeśli bym chciał tego mocno. No i dobra, i tyle. Przedmioty specjalne. Nie wiem, czy jest sens, żebym Wam cokolwiek tutaj prezentował. Chciałem zrobić to taki odcinek bardzo krótki, informacyjny. Dobra, może malutką, malutką część mapy Wam pokażę, szczególnie tym osobom, które jeszcze VIP-a nie mają i beta testy, ile będą trwały, bo to też będzie pytanie, które na pewno się pojawi pod odcinkiem. Beta testy strzelam, że nie będą trwały dłużej niż tydzień, czyli generalnie w następny już weekend już powinien serwer być dostępny dla wszystkich. W tym momencie jest dostępny, będzie dostępny za chwilę tylko dla VIP-ów, którzy pomogą, myślę, mi wyłapać bugi. No i potestują nowe klasy, nowe bariery, nowe rzeczy. Osoby, które były beta testerami, które w jakimś stopniu przyczyniły się do rozwoju tego serwera, oczywiście też dostają przepustkę na beta testy tego serwera. No i tak jak widzicie, tutaj, jeśli, to Wam wytłumaczę akurat, jeśli już widzicie jakąkolwiek mapę, gdzie zaczyna się bedrock, to już możecie być przekonani, że tam jest strefa zatrucia i lepiej nie wchodzić. Jak widzicie, tutaj jest o taki znak nuklearny, więc no, to też świadczy, że się zbliżacie do tej strefy zatrucia. No i zobaczcie, jak przekroczę ją, pyk, jestem zatruty. Ok, ziomeczki, to ja myślę, że na tym przestanę. Ten odcinek wrzucę na YouTube'a i zacznę łatać te bugi, myślę, z VIP-ami, którzy już zaczną testować ten tryb. Tak więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że będziecie czekać na pełną wersję otwarcia, na którą na pewno też zaprezentuję. Myślę, że ten moment otwarcia, kiedy VIP-owie będą grali, też postaram się jakoś uwiecznić, nagrać. Teraz na pewno nie będę już miał tyle siedzenia przy kodzie, było dużo programowania, dużo ogarniania. Wiadomo, ja wtedy się odcinam całkowicie, nie mam jej i na RPG-u, i na innych serwerach przeważnie, i na YouTubie mnie nie ma przede wszystkim. Ale wiadomo, minęły może 2 tygodnie, ja już ten tryb skończyłem praktycznie cały, teraz zostały tylko kosmetyczne rzeczy do zmiany, a takie kosmetyczne zmiany nie będą nam przeszkadzać w tym, aby powrócić na YouTube'a, nagrywać nowe odcinki i tak dalej. Tak więc dzięki serdecznie za obejrzenie, dzięki wszystkim widzom, którzy tak no, często pisali na prywatnych wiadomościach, kiedy następny odcinek. Bardzo to jest mobilizujące, cieszy mnie, że jest jednak taki feedback i ludzie chcą tych odcinków. Tak więc dobra, nie przedłużając, żegnam się z wami, trzymajcie się i do zobaczenia na serwerze na beta testach. Pa!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!